Oficjalne przemówienia, złożenie wieńców i wspólne odśpiewanie hymnu – tak wyglądały powiatowe obchody 107. rocznicy odzyskania niepodległości. Uroczystości zostały zorganizowane przez Starostwo Powiatowe w Siedlęcinie, zgromadziły przedstawicieli władz, kombatantów i mieszkańców.
To już czwarte powiatowe obchody Narodowego Święta Niepodległości. W tym roku w gminie Jeżów Sudecki, w miejscowości Siedlęcin. Dziękuję za obecność tylu pocztów sztandarowych, też dzieci, młodzieży. Przepięknie odśpiewany Mazurek Dąbrowskiego. Wyjątkowa atmosfera, jak zawsze, jak co roku. No, czuć tego ducha patriotyzmu.
Możemy się różnić, ale wartością nadrzędną jest to, abyśmy znaleźli porozumienie w sprawach, które są fundamentalne dla nas, Polaków, czyli kwestia niepodległości, wolności, niezależności i budowania wspólnoty, dzięki której możemy realizować się i przygotować nasz kraj dla przyszłych pokoleń.
No tak się złożyło, że powiat karkonoski, Jelenia Góra, całe ziemie odzyskane, to są ludzie, którzy przyjechali, czy ich dziadowie przyjechali z różnych stron Polski, różne tradycje, różne zwyczaje, różne doświadczenia historyczne. No i ta wspólne świętowanie 11 listopada, no czyli to się wpisało na takie ładne święto narodowe, no ale też w tym całym show nie można zapominać o tym, że iluś naszych przodków zginęło, iluś naszych przodków walczyło o tą niepodległość, no i ją wywalczyło. Ale cieszę się, że ludzie potrafią się uśmiechnąć.
A najważniejsze, że dziś czujemy się silnie związani z naszą ojczyzną. Nasze serca, nasze myśli kierowane są do niej.
My tutaj musieliśmy się uczyć na nowo żyć na tych ziemiach tak zwanych odzyskanych, gdzie mieszkańcy z całej Europy, można powiedzieć, z całego świata przyjeżdżali, gdzie musieli tworzyć swoją wspólnotę, jednoczyć się ze sobą, poznawać nawzajem. I dzisiaj po tych 80 latach widzimy, że ten sukces, gdzie mieszkańcy tworzą wspólnotę, został osiągnięty.
Zapytaliśmy młodzież, jak oni postrzegają ten wyjątkowy dzień i patriotyzm.
Dla mnie patriotyzm to jest oddanie życia za ojczyznę. Chociaż nie wiadomo, jak w takiej sytuacji zachowałby się człowiek.
Z odwagą, z miłością, ze szczęściem. Dzień Niepodległości. Mega ważny dzień ogólnie.
Modnym od pewnego czasu sformułowaniem w przestrzeni publicznej jest nowoczesny patriotyzm. Zapytaliśmy starostę, jak powinno się go rozumieć.
Nowoczesny patriotyzm niewiele różni się od tego patriotyzmu historycznego. Zawsze chodzi o to, żeby pamiętać, żeby szanować, żeby mieć w sercu przepiękne wartości, takie jak Bóg, honor, ojczyzna.
Obchody dobiegły końca, ale przesłanie pozostaje. Bycie Polakiem to nie tylko szacunek do historii, ale także odpowiedzialność za przyszłość.